Egzotyczne echo jeziora. Wszystko zaczęło się w jasny, pogodny dzień, gdzieś poza czasem i miejscem. Byłam z grupą bliskich przyjaciół, wszyscy ubrani na biało, jakbyśmy brali udział w uroczystości, która łączyła nas w jedną wspólnotę. Czystość bieli odbijała naszą radość i lekkość. Rozmawialiśmy, śmialiśmy się, wymieniając anegdoty i żarty. Atmosfera była pełna ciepła, a ja czułam się częścią czegoś większego, niemal świętego. W pewnym momencie podeszłam do jednego z moich przyjaciół, który siedział na ławce pod rozłożystym drzewem. Usiadłam na jego kolanach, śmiejąc się beztrosko. Przyglądałam mu się z bliska, widząc zmarszczki w kącikach jego oczu, które zdradzały, że czas płynął szybciej, niż się nam wydawało. Z uśmiechem powiedziałam, ale ty stary. Spojrzał na mnie z udawanym oburzeniem, prostując się dumnie. Co ty? Ja jestem młody. Śmiech wypełnił powietrze, a ja poczułam, że w tej chwili czas przestaje istnieć. Byliśmy jedynie my, radość i otaczająca nas harmonia. Chwilę później spacerowałam brzegiem jeziora. Woda była spokojna, lustro odbijające otaczającą zieleń i niebo. Powietrze miało słodki zapach natury, a delikatny szum fal mieszał się z cichym śpiewem ptaków. Obok mnie przechodził mężczyzna. W ręku trzymał rybę, jakby z troską przenosił ją z jednego miejsca w drugie. Gdy dotarł na sam brzeg, delikatnym ruchem wrzucił ją do wody. Rybka przez chwilę unosiła się na powierzchni, zanim zniknęła w głębinie. Przysiadłam na brzegu, a moje oczy przyciągnęło coś niezwykłego. W wodzie dostrzegłam ryby, które nie przypominały tych, które zwykle widuje się w jeziorach. Były egzotyczne, niemal bajkowe. Jedna z nich była pomarańczowa i płaska, z charakterystycznymi wrogami na pyszczku, które przypominały antenki ślimaka, ale bardziej finezyjne, jakby stworzone przez artystę. Obok niej pływał pufferfish, niewielki, ale o kształcie pudełka, jak mały podwodny cud. Nie mogłam się powstrzymać. Zanurzyłam dłonie w wodzie i wyrwałam kawałek zielonej rośliny, która delikatnie falowała tuż pod powierzchnią. Gdy tylko ryby zauważyły, co robię, podpłynęły bliżej. Były ufne, jakby wiedziały, że nie zrobię im krzywdy.
Powoli wsadzałam kawałki roślin do ich pięknych pyszczków. Czułam delikatne muśnięcia wody na skórze, jakby natura sama mnie dotykała i dziękowała za ten gest. Nagle zza pleców usłyszałam kroki. Podszedł mężczyzna, który trzymał w dłoniach coś niezwykłego, ślimaka morskiego. Był przepiękny, czarno-żółty, bez skorupy, z delikatnym połyskiem na skórze. Wyglądał, jakby był stworzony z najpiękniejszych barw oceanu, których nigdy wcześniej nie widziałam. Mężczyzna delikatnie włożył go do wody. Ślimak unosił się przez chwilę na powierzchni, a potem, jak na znak, zaczął powoli opadać. Jego ciało łagodnie poruszało się w wodzie. Nie mogłam oderwać wzroku. Wyjęłam kolejny kawałek rośliny i z lekkim drżeniem serca podałam go ślimakowi. Ku mojemu zdumieniu zaakceptował mój dar. W tej chwili czułam, że jestem częścią tego świata. Nie jako obserwator, ale jako ktoś, kto jest potrzebny i mile widziany. Gdy spojrzałam na wodę, zdałam sobie sprawę, że jezioro, te ryby i ślimak nie były zwykłymi stworzeniami. Były odzwierciedleniem czegoś głębszego. Może mojej duszy, może harmonii, którą staram się odnaleźć w życiu. Obudziłam się z uczuciem spokoju i wdzięczności, jakbym nadal trzymała w dłoniach kawałek podwodnej rośliny, którą dzieliłam się z życiem w jeziorze.